Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się komputerem z szafy. Czymś, czego bardzo dawno nie było i dużo się bardzo zmieniło. Między innymi zmieniła się obudowa, zmienił się procesor, zmienił się RAM. W sumie wszystko się zmieniło, co mogło się zmienić. Więc aktualnie co my tu mamy? Co tu siedzi? Siedzi, uwaga, uwaga, Intel Core 2 Quad Q9550. Jest jeden z tych lepszych procesorów na socket 775, 8 GB RAMu DDR3, maksymalną ilość, jaką ta płyta główna wspiera. Mam oczywiście tą klasyczną GTX 660. Pierwsze, bym po prostu włączył ten komputer. Tak, to by się przydało. I teraz to jak najbardziej dam tego pendrive'a. I już od razu teraz będę męczył F8, który jest od setupu.
No.
No, naciskałem F8! To jest upośledzone. Kurde. Nie, ja chcę... Nie chcę cię. Czemu to jest takie trudne? Czemu to jest tak szybko? Czemu to tak szybko się włącza? No, takiego klocka, dobra. Teraz spamuję to F8. Tak szybko jak fabryka dała. Daj mnie do boot menu!
Nope.
Nie! To jest najgorsze. Czemu? F8. Spamię. Dziękuję. Teraz się pokazałeś. Dobra. Pendrive. Let's go. I mamy oczywiście Ubuntu. Słyszałem, że jest to najłatwiejszy system Linuxowy do obsługiwania. I zobaczymy tą teorię. Po prostu install Ubuntu. Nie będę się co pieprzył tutaj. Zostawiamy Ubuntu i tyle.
Widzę ciemność, albo tylko siebie. Swoje odbicie. Ubuntu! Tak! Czyżby to nie było takie trudne? No, teraz zmieniło rozmiar. Ciekawe, ciekawe. O! Tego się nie spodziewałem. Okej, jestem w systemie? Od razu? Okej, widzę tutaj bez zbędnego pieprzenia. O, dobra. Nawet godzina się fajnie zgadza i data. Dobra, język. Gdzie jest Polando? Jest polski. Fajnie. Ułatwienia Ubuntu. Nie potrzebuję nic z tego. Polski. Które? No okej, niech będzie po prostu polski. Czy się od razu łączyć? A ciul, co mi szkodzi? Aktualizacja instalatora. Nie. I chcę instaluj Ubuntu. Aktywna. Nie wiem. O, dobra, tu się dużo dzieje. No, daj mi rozszerzony wybór. A co? Mi nie szkodzi. O, to się chyba przyda. W tym między innymi sterowniki Nvidia i podobne. To się może przydać. Dodatkowych formatów multimediów. No to czemu nie? Jak już, to idziemy na całego. Chyba że wszystko zepsułem i nic z tego nie będzie. Okej. Wymasz. Nie chcę Windowsa. Stosowne funkcje. O. Dobra, to chyba nie dla mnie. To chyba nie dla mnie. Czyli wymasz dysk i zainstaluj Ubuntu. Nie na tym, na tym instaluj, na SSD-ku. Żeby szybciej chodziło wszystko. Dalej. Imię, nazwisko. Super szybki PC. Hasło? Zlogowanie. Mogę po prostu nie dawać hasła? Wow. Świetnie. Nie mogę nie dać hasła. Bardzo dobre hasło. Region dobrze jest. Może być.
No niby tak, instaluj. Ho, ho, ho. Jak na razie to było proste i nic się złego nie stało. Aż dziwne. Bardzo dziwne. Aha, super, widzę, że się znowu zatrzymało. Świetnie. Po prostu idealnie. Ech, nie wiem, czy mogę coś tu zrobić? Nie, system się całkowicie spłakał. No, to było do przewidzenia. To było do przewidzenia. Czekaj, live season user? What? Czekaj. Ja nie rozumiem, co tu się dzieje chyba. Świetnie. Idzie bardzo świetnie.
Piece of crap!
A, no. Ta. No. Fajnie. Ale czekaj, bo... Co? Ja to czegoś nie rozumiem. Daj mi tu to, co chcę. Po prostu nie zainstaluj to i to. I się po prostu zamrów. O, jednak się nie zamroził. I jest dalsza nadzieja. Jakaś czarna ramka się pojawiła. Niepokoi mnie to. Tak samo instalator się chyba zawiesił.
No!
Mój ulubiony system. Fajnie. Po prostu daj mi, proszę, zainstalować system. Nie. Proszę. Nie. Nie. Czekaj. Co tu się... Ja już nie wiem.
Hello again.
Ach. Po prostu idzie świetnie. Idzie... Nie wiem, jest dalej instalowanie systemu. Ja chcę tylko zainstalować system. Ubuntu, <laughs> proszę. To nie jest tak dużo. O, ty, ciemność widzę. O, super. Idzie świetnie, ja... Może... Restart.
Jasne. Cokolwiek. Ja chcę, żeby to działało. <sighs> Chyba będę musiał sięgnąć po asa spod rękawa. Czyli safe mode. Czyli tryb bezpieczny. Nie wiem. Wiem, że to takie coś istnieje. Ubuntu Safe Graphics. Więc spróbujmy tą opcję. Może teraz coś się uda. Nie wiem, czy to coś da, czy nie. Po prostu chcę zainstalować na tym głównie system. To nie może być takie trudne. Prawda? To nie może być takie trudne. No, zamieniło się na czarne. Nie wiem, czy mam się bać, czy coś. O, co to było? O, jasne, wszystko działa pięknie. Póki co nic nie działa. Ja nie wiem. Czy coś tu może działać? Ja nie wiem. O, czekaj. Czemu to jest takie ciemne? To jest o wiele ciemniejsze w rzeczywistości niż jak się wydaje wideo, ale what? Dobra. O, nagle stało się jasne. Fajnie, fajnie. Jasne. Spierdzielaj. Te. Jasne. Jasne. Spoko, instaluj to. Się przyda. Nie wierzę, że na tym dysku już jest Ubuntu. Ale okej, niechaj ci będzie. Instaluj na tym dysku, bo jest szybki. Jasne. Nie wiem, co to jest w ogóle, ale okej. Dobra. Instaluj.
Proszę? Ja to zostawię. Niech to się robi. Jak tu przyjdę, ma być zrobione. No, ach, ja pierdolę. To jest jakiś żart. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Mamo. Czemu to jakieś rzeczy... Jakieś artefakty. Jakiś ten komputer już umiera. Ja mam załamanie nerwowe. Nie wiem. Nie wiem, weź się. Reset. Po prostu... Nie wiem, zainstaluj się. Jak trudne może być instalowanie systemu operacyjnego? Czemu nic się nie dzieje? Czemu tu jest ciemno?
Hello again.
Okej, dobra, nie jest ciemno. Jest różowo. Bardzo różowo. Super, mam pulpit. Godzina się nie zgadza. A, widzę jasność. Po prostu... Może on po prostu nie lubi języka polskiego? Po prostu dam English i niech spieprza. Proszę. Proszę. Install. O! Nie wierzę. Udało się. Wow. Restart now. O, okej. <laughs> To było ciekawe. Dobra, teraz przydałoby się wejść do BIOSu, żeby ustawić... O mój Boże, czekaj, to działa. Move installation, press enter. Okej. Enter. Ten pendrive jest taki gorący. Wow. Bardzo gorący. Dobra, niech to się robi. A ja wiem, co się dzieje, bo on... Uwaga, uwaga, czy będzie system Linux? O mój Boże, widzę wielkie logo Ubuntu. To logo jest gigantyczne.
To jest największe logo Ubuntu, jakie widziałem w życiu. Nie wiem, kurde, zobaczymy, nie? Zobaczymy. Ja mam dużą cierpliwość. O mój Boże, to działa. O mój Boże. Ho, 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 ho. Więc tutaj mamy tego SSD-ka, który nie ma systemu. Welcome to Ubuntu, mój Boże. Jasne. Ubuntu Pro? Co daje Ubuntu Pro? Jakoś nie uważam, żebym tego użył. Nie, nie będę ci wysyłał nic. App Center. Jasne. Dawaj mi Steama. Będziemy tu grać. Ho, ho, ho. Pięknie. Minecraft Installer. Jasne. Dawaj mi. No Boże, czy to tak... Moja klawiatura nie działa. What? <laughs> Klawiatura mi nie działa. Czekaj, odepnę, podepnę. Świetnie. Dobra, jasne, instaluj mi to, chłopie. Co my tu mamy? FreeCAD. <laughs> Bobros Quotes. Jasne. Czy mamy tu Steam? Steam! Jasne. Mogę sobie wybierać... Kurde, mogę sobie wybierać... Ciekawe, ciekawe. Jak na razie widzę, że idzie świetnie. App Center, help. No help to by mi się przydało właśnie. Dobra, mniejsza to. Finish. To jest to App Center. Instaluje mi się Minecraft Installer i Steam. Chyba idzie to z gigantyczną prędkością. Może po prostu Steam.
Tutaj mi Steam, bo nie wiem. Czekaj, próbuję jeszcze raz. App Center. Patrz, jak idzie ta prędkość. Niesamowita ta prędkość. Bawiłem się, otwierając foldery i nagle się resetowało wszystko. No super, znowu kursor nie odpowiada, ciemno to widzę. Okej. Czy zainstalował się Steam? Czy po zainstalowaniu każdej aplikacji to się musi resetować? Steama tu nie widzę. Ja chcę po prostu Steam. Nie. Czy ja po prostu mogę przejść? Czy ja mogę po prostu... Ja nie wiem. Ja chcę tylko Steam. Nie, nie chcę tak wiele. Proszę, Steam. Install. Jasne. O. Dobra. Nie jesteś moją mamą. Nie będziesz mi mówił, co mam robić. O! Chyba się zainstalował Steam. Nie zainstalował się Steam. Przecież... Wiecie co? Ja się poddaję. Ja się poddaję.